Jak pozbyłam się brzuszka? Uwaga, czarny humor. Tak, nie lubiłam swojego ciała, nie chciało mi się o nie dbać i chodzić na badania. Zachorowałam na raka szyjki macicy i przeszłam 3 operacje. Nie mam macicy, jajników, jajowodów, górnej części pochwy, węzłów chłonnych i kilku innych gadżetów. Ale mój brzuch wciąż nie zawsze jest płaski. W podbrzuszu mieszkają pęcherz, jelita, macica, mięśnie, więzadła, tkanka tłuszczowa, naczynia, nerwy, ścisk jak w tokijskim metro. Pęcherz moczowy może pomieścić nawet pół litra siurów. W jelitach przeciska się kupsko, macica podlega cyklowi miesiączkowemu. I ty to wszystko chcesz spłaszczyć do zera? Jak? Brzuszek dzielnie trzyma kał, mocz, bączki i obiad, ogarnia ciążę, pozwala nam stać, siedzieć, oddychać, rodzić, jeść, trawić, oczyszczać się, utrzymywać odporność i temperaturę ciała oraz pierdzieć. Nie będzie płaski jak deska. Dajmy brzuszkom spokój i miłość. Obserwujmy objawy. Co roku meldujmy się na wizycie ginekologicznej, a przynajmniej raz w życiu u fizjoterapeutki uroginekologicznej. Nie sikajmy na zapas i do ostatniej kropelki. Nie bujajmy się z pełnym pęcherzem. Do kupki podsuwajmy stołek pod nogi. Żyjmy zdrowiej i pielęgnujmy skórę brzuszka. Ja najchętniej kokosowym masełkiem i pomarańczowym balsamem od Your KAYA. Twój brzuszek codziennie robi, co może. A mój po diagnozie żyje już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć lat. Kocham Cię, brzuszku. Zdrówka!